Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Dzień dobry, w kolejnym tygodniu Corvette C cztery dla widzów. Yy, przemy dalej. Jak już wiecie, nasz silnik jest, yy, w zasadzie wasz silnik jest yy, do remontu. Yy, głównie yy, wał korbowy, panewki, yy, pierścienie, może honowanie, yy, no i na pewno duży, duży, duży przegląd i spora ilość nowych części się tam przyda. Ale żeby być przygotowanym na silnik, który będzie po remoncie, trzeba mieć porządek w komorze silnikowej i tym zajął się Wojtek. I tutaj specjalna taka rura do burbulatora, tak?
Tak jest. Nie no, trzeba było zaślepić e, przewód paliwowy, ten i powrót, e, żeby nie wyciekało paliwo.
Mhm.
E, poza tym zrobiłem porządek z instalacją, mhm. czyli wymieniłem peszle te wszystkie, które były połamane. E, przejrzeliśmy to wszystko, e, posklejałem, mm, powymieniałem końcówki. E, brakuje nam jeszcze dwóch końcówek, ale to już są zamówione i czekamy na, e, na dostawę.
Mhm.
E, I w zasadzie jakby chciałbym, tak, takiej, dwóch takich, dwóch takich, oczka takie wszystkie od masy też zostały wymienione, tak żeby można było to wszystko już poskładać na gotowo.
Tej? I jeszcze. Dobra. Mhm.
E, Teraz po tym, jak już zostało to uporządkowane, to widać mniej więcej, gdzie co ma być, jest miejsce na silnik. Wcześniej wyglądało to tragicznie, czyli tak naprawdę nie można było sobie wyobrazić, którędy możemy go zmieścić.
Dobra. A wiemy już, od czego jest to.
Nie, nie, to była jakaś dodatkowa rzecz, to wyciągniemy potem, jak już będziemy...
I tu jeszcze jest taki żółty, nie wiem od czego.
Tak, ale to wyciągniemy potem, jak już będziemy w środku, także nie będę się teraz tutaj tym zajmował.
Dobra.
Yy, wszystkie mm, takie opaski zostały przygotowane, to wszystko idzie do ocynku, to jeszcze zdejmę i to wszystko idzie w, w złoty ocynk. Yy, także to będzie gotowe.
Uchwyty też są w ocynku i w proszku.
Tak, wszystko jest. Tu będzie uchwyt jeszcze do zbiorniczka na płyn mm, do wspomagania. On jest wypiaskowany, poszedł do malowania proszkowego.
Mhm.
Takie wszystkie jeszcze tutaj rzeczy, które mm, uchwyty i które trzymają dodatkowe rzeczy, to też wszystko poszło do, do malowania proszkowego. Niektóre rzeczy poszły w ocynk. Przeczyszczone są przewody hamulcowe tutaj z przodu, także tu mamy wszystko przygotowane po to, żeby można było powiesić belkę na nich, przewody i już jak silnik zostanie zamontowany. Wszystkie końcówki wymienione zostały, wszystkie taśmy na takich pojedynczych kablach, bo one się rozklejały, to źle wyglądało i no, nie działało tak jak należy.
Czyli będzie schludniej.
Tak, jest schludnie, jest czysto. Teraz przynajmniej wiadomo, gdzie co jest, właściwie na pierwszy rzut oka.
Tu y, wiązki od wtrysków to są, tak?
Tak, tu jest jedna i tu jest druga.
I one są owinięte taśmą
Taką parcianą taśmą, taką, taką bawełnianą, tak i mhm.
Bawełnianą, która się nie będzie paliła yy, tak jak zwykła plastikowa.
Nie będzie się grzała, nie będzie się roz... No, to leży na silniku, więc tam jest na pewno ciepło, gorąco wręcz, więc potrzeba takiej taśmy specjalnej. E, ta stara rozklejała się, była podarta, więc trzeba było to zrobić, no nie było wyjścia.
Mhm.
E, no ale teraz przynajmniej jest tak, że widać, w którym miejscu, która wtyczka, e, to wszystko będzie działać. No to, to dosyć, e, nie powiem, że skomplikowane, ale pracochłonne i czasochłonne było. Trzeba było się skupić na tym i tak mm, dokładnie to robić, żeby potem nie było pomyłek, no, żeby nie pozamieniać chociażby tych wtyczek, nie? No ale e, posprawdzałem wszystkie, przeczyściłem, e, wygląda na to, że wszystko działa. E, wszystkie kable są, e, izolacje te takie, które wystają, są całe, nie są e, mm, popękane, więc też dobrze, nie?
Mhm. No na pewno dużym sprawdzianem tego będzie podłączenie już tego do, do silnika, nie?
Wcze- No, mam nadzieję, że będzie działało, tak?
Wtedy zobaczymy.
Bo jakby bez, bez kłopotu żadnego. Wcześniej my obmywaliśmy to z takiego brudu i z tego wszystkiego, takim specjalnym, specjalną chemią. To dużo dało, bo, bo było, kolory w końcu się pokazały na kablach, tak? Więc też łatwo, nie?
Ja w ogóle się zastanawiam, yy, czy jeszcze nagrzewnicy może nie, nie otworzyć.
Ja, no możemy to sprawdzić, no.
Bo jeżeli układ chłodzenia był taki zawalony, to, to nagrzewnica jest szansa, że też taka będzie.
Mhm. Możemy sprawdzić. No. Dodatkowo, ale to o tym już mówiliśmy, o tym już mówiliśmy, że podłużnice zostały domalowane, ponieważ już teraz było dojście, tak, więc tam, gdzie...
Znaczy szansa, ryzyko. No i umyłeś wszystko też.
Tak, no umyłem, no ale to i po tym umyciu okazało się, że, że są miejsca, które gdzieś tam prześwituje co, cokolwiek innego, więc też zostało to pomalowane, no i tak, tak jest, nie?
Ten czerwony z odkurzacza nanoszony.
Jakieś przedmuchy tam były, więc to też jest już tak zrobione, że jak silnik będzie po remoncie czysty, e, no, uszczelniony, to też dobrze wszystko będzie wyglądało. To naprawdę po tym, jak już może zamontujemy silnik i te wszystkie kable trafią na swoje miejsce, to, to okaże się, że jest porządek, że dobrze, że wygląda to tak właściwie fabrycznie, nie?
Mhm.
Prawie że.
No tak, jeszcze cały osprzęt silnika, tak naprawdę ten zewnętrzny trzeba umyć, yy, oczyścić, yy, wyszkiełkować pewnie niektóre też elementy, te aluminiowe.
Mhm. Tak. Tak. No, część zostało przygotowanych i to pojechało do ocynku, natomiast część, z, zwłaszcza z, mm, z zawieszenia, jest przygotowana, czeka jeszcze na, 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 na oczyszczenie.
Mhm. No, w kolejnym odcinku już powinienem mieć te ocynki z powrotem, yy, bo my też mamy urlopy ogólnie, jako ludzie pracy, więc my wyjeżdżamy teraz do Helu na, na kilka dni, więc w przyszłym tygodniu ten odcinek może być trochę skrócony przez, przez to, że nas teraz nie będzie, ale jest Tomek, tylko że Tomek ma z kolei inne zlecenia, a z Tomkiem zaraz jeszcze porozmawiamy o tym, co Tomek nasz planuje dalej w tym projekcie, czego potrzebuje i co się będzie dalej działo.
Trwają też prace przy zawieszeniu. Dostaliśmy komplet tulei poliuretanowych wraz z samochodem. W zasadzie dostaliśmy nawet dwa komplety, bo jeszcze dostaliśmy jakiś od Nissana dwieście siedem, Datsuna dwieście siedemdziesiąt Z. Ale to nieważne, jest też komplet od Corvetty, e, więc pierwsze wahacze już trafiają na samochód. Mamy też tutaj nasz dyferencjał, który na razie tymczasowo powiesiliśmy, bo chcemy jeszcze te tuleje wymienić.
Na razie.
E, natomiast e, dyferencjał jest już po naprawie. Dostał nowe łożyska, został sprawdzony i ustawiony przez zewnętrzny zakład. No i jest zamknięty, jest gotowy do tego, żeby coś do niego podłączyć. A, a podłączamy oczywiście do niego półosie, wał napędowy. Wału na, na razie i tak nie zakładamy, bo nie mamy skrzyni, ale, ale niedługo zwrotnice tylne będzie można założyć.
Tak, dokładnie. Potrzebujemy jeszcze... Tak, tylko potrzebujemy jeszcze czterech krzyżaków, bo nie dość, że ma krzyżaki są na wale, to jeszcze są po dwa krzyżaki na stronę...
Tak. Tak, tak, tak. Czyli łącznie sześć, a mamy na razie dwa.
Yy... Tak.
Zgadza się. Eee, wszystkie takie same są?
Wiesz co, nie wiem, nie, na razie nie, nie ściągałem, tak, trzeba jeszcze pomierzyć.
To jeszcze pomierzymy. Wydaje mi się, że nie są takie same, ale okej. Okay. Um, no i co? Prace, że tak powiem, detailingowe to zostawimy Nowickiemu. Eee, natomiast ja się tutaj bawiłem i zacząłem skrobać ten bitex, który ktoś nałożył na plastikowe nadkole, nie wiem po co. Eee, I widać tutaj mniej więcej jaka, jaka barwa kolorów była. Eee, z takich, z takich ciekawostek, że tak powiem, jeżeli mówiących trochę o jakości tych napraw wcześniej lub, lub niewiele. Zaopatrzyliśmy się też y, oczywiście w literaturę, y, żeby składać wszystko tak, jak y, przekazało nam General Motors. No i właśnie, na przykład rozrząd, który tutaj przed chwilą był. Proszę bardzo, pokażmy rozrząd, Tomku, może, co? Ten stary.
No, wiesz co, to stary rozrząd.
Czy jest u góry już?
Chyba nie, stary rozrząd jest już u góry, może ewentualnie pokazać nowy.
To pokażmy nowy. A stary mamy, stary mamy w materiałach, które nagraliśmy. No i zupełnie przypadkowo w Classic Auta też ostatnio była Corvette C cztery, więc taka, takiej literatury też, też u nas zabraknąć nie może. Powiem Wam, my sobie z mechaniką poradzimy, ale ja będę cie-, jestem ciekaw, co z tym lakierem zrobi Nowicki, bo wygląda to na razie wesoło. Na przykład ta klameczka tutaj. Świetna <laughs> lakiernicza robota.
Najdroższy rozrząd w moim życiu. <laughs> Ile kosztował?
Yy, taki rozrząd kosztuje dwie stówy. A propos tego, skąd my te części mamy i tak dalej, to, yy, to może jeszcze potem powiemy. Ale generalnie tak, nowe koło rozrządu, jedno i drugie, nowy łańcuch.
Jest jednolite przede wszystkim.
Ja przy, przyniosę jednak ten, ten stary, bo to trzeba pokazać. Yy, gdzie on jest? Po lewej?
Dobra, ja przyniosę.
Dobra. Więc tak, yy, mamy nowy rozrząd, bo myśleliśmy na początku, że wystarczy zrobić duży serwis tego silnika.
Trzymaj to.
Yy, proces jakby decyzyjny był taki, że wyjmujemy silnik, żeby go lepiej umyć yy, i włożyć z powrotem. Przy okazji robiąc jakiś tam serwis. No ale zaczęliśmy go rozbierać coraz bardziej, bo się okazało, że jest rozwulkanizowane koło pasowe. Zdjęliśmy osłonę rozrządu, okazało się, że rozrząd jest popękany. I zaczęliśmy zaglądać coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej i okazało się, że niestety no, jesteśmy zmuszeni zrobić duży, duży, no może nie duży remont silnika, ale na pewno jakiś tam remont silnika.
O nie. Czy...
E, Oby nie skończyło się na wymianie tłoków, myślę, że raczej nie. Mm, Więc mamy już sporo części takich serwisowych, typu palec, przerywacza, kopu-, rozdzielacza, kopułka, mamy nowe świece, nowe przewody zapłonowe, nowe filtry i naprawdę sporo rzeczy. Zadbaliśmy też o stronę wizualną komory silnika, bo po wyjęciu, po wyjęciu tego silnika można było
Słucham? Jeżeli mógłbym Cię o to poprosić, to bardzo proszę.
poprawić trochę tutaj estetykę, czyli powymieniać wszystkie peszle.
Jeżeli mógłbym, jeżeli nie jest to dla Ciebie problem,
Na szczęście udało się zdobyć czarne peszle w tych rozmiarach u nas.
to bardzo bym prosił. Tak.
Na nowo zaizolowane wiązki od wtryskiwaczy, od wszystkich innych rzeczy.
<coughs> Gorzej, bo nie mogę znaleźć e, tego starego rozrządu.
Gdzieś te wszystkie kostki są poudrażniane i odświeżone. Kilka z nich będzie oczywiście do wymiany.
Właśnie, wiesz co? Nie.
Niektóre tutaj uchwyty od sprzętu zostały zdemontowane, wypiaskowane i trafią na ocynk oraz lakierowanie proszkowe.
Tak, masz rację.
I wszystko jest dokładnie umyte, domalowane tam, gdzie gdzieś tam nie było dojścia wcześniej.
Patrz, możemy teraz porównać różnicę między właśnie...
O.
To jest oryginalne jeszcze kółko rozrządu.
No jakby widać, yy, widać ilu zębów brakowało, nie?
To niestety jest już od, te,
Popękane, wybrakowane.
od temperatury. Od temperatury, olej.
To jest, ja w swoim Grand Cherokee miałem rozrząd łańcuchowy też, a i ślizgi były wykonane z tego samego materiału, nie? Bo to jest taki plastik, nie, nie wiem jak dokładnie to się nazywa.
Tak. Nie, to był plastik, ale to jest takiego, to jest takiego tworzywa, że niestety po upływie czasu, temperatury, on po prostu na tyle mocno tak twardnieje, że wystarczy, jakbyśmy delikatnie śrubokrętem próbowali.
E, tak. No.
O, on się po prostu odrywa. To już niestety, ale to kółko już się do niczego nie nadaje.
Dokładnie. Także dobrze, że to rozebraliśmy jednak, bo szkoda by było, gdybyśmy mieli na przykład oddać widzowi samochód, który za chwilę by stanął gdzieś na trasie.
Tak, jednak miałem ten. Zgadza się.
Trochę byłby wstyd, nie chcielibyśmy tego, więc ta seria potrwa trochę dłużej niż myśleliśmy, ale za to jej częstotliwość będzie teraz na pewno dużo wyższa. Mamy i nasz motor i teraz, Tomku, powiedz, jaki jest Twój plan na ten motor, bo tydzień temu w odcinku Ciebie chyba nie było, jak rozmawialiśmy o tym. Czego teraz potrzebujesz od nas?
No co, przede wszystkim trzeba będzie blok zawieźć do szlifierni. Blok jest żeliwny, ale więc jest odporny na jakieś tam tak zwane zarżnięcia, ale mimo wszystko z racji przebiegu na, jak na załączonym obrazku widać użytkowanie tego auta. Tak więc ja i tak mimo wszystko bym zlecił e, sprawdzić owalizację cylindrów. E, najlepiej w ogóle wrzucić ten silnik do takiej zmywarki, do po prostu silników, żeby po, dokładnie wyczyścił, e, broki będziemy musieli zrzucić.
Tak. Właśnie ktoś napisał chyba w komentarzu, że broki są z Poloneza
To...
dostępne, ale to upewnimy się najpierw, a, a dopiero potem będziemy wyciągać.
Czyli tak na pewno, dobra, no nieważne, no części są dostępne, więc to tam nieważne, nie, nie ma znaczenia. Przede wszystkim yy, co, yy, sprawdzenie, pomierzenie, tak, cylindrów, bo to, że założymy nowe te pierścienie, nowe tłoki, tak, a się okaże, że niestety już tutaj się zrobiła beczka w cylindrze, no to i tak to no, nic nie da, tak, będzie albo po prostu nie będzie miał takiego ciśnienia, no nie będzie trzymał parametrów ten silnik.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie.
Tak więc co?
I wał też niech pomierzą po swojemu, bo moje pomiary nie muszą być wiążące.
Mierzenie, jeszcze raz, dokładnie, mierzenie, mierzenie, yy, tak, yy, no i co?
Jak zresztą dwie osoby zauważyły w komentarzach.
No i ściąganie gratów, tak, de facto.
No. Tak.
Możemy ściągać graty, No i co? Głowice też pójdą do sprawdzenia, do pomierzenia, i tak trzeba będzie splanować.
Tak, na sto procent. Yy, I sprawdzić też szczelność zaworów. Yy, te zawory być może będzie trzeba poszlifować.
Czy na pewno, czy nie, no przy, ob, przy obróbce, przy obróbce i tak głowicy to oni i tak poprosimy, tak, o e, dotarcie, czy oni sami nawet nie trzeba, musimy prosić, tak, odpowiedni jak ten y, warsztat to już to wie, tak, że to zrobi kompleksowo.
Yy, albo, albo wymienić, zobaczymy. No.
Dotrze, a zresztą i tak było przywidać przy, na niektórych zaworach takie y, spalania, wypalenie, że wyższą temperaturę, więc na pewno któryś zawór pójdzie do wymiany, no nie ma opcji, tak?
Tak. Mm, dobra, szlify będą się odbywać w Trójmieście na dziewięćdziesiąt procent. Jeszcze nie wybraliśmy zakładu, bo ten, z którym współpracujemy na stałe w Trójmieście, może nie mieć dla nas czasu, a tutaj czas będzie grał rolę. Dosyć, dosyć, dosyć ważną, bo chcielibyśmy ten projekt domykać w miarę prędko, przynajmniej z naszej strony. I myślę, że zamawianie panewek i pierścieni to wstrzymamy się z tym do pomiarów na szlifierni, bo, bo, bo może być, może na przykład się okazać tak, że, że samo honowanie się nie, na samym honowaniu się nie skończy, tylko na przykład na szlifie też cylindrów.
No bo wcześniej to nie ma sensu, bo będzie dwa, trzy komplety będziemy musieli zamawiać, nie?
A szkoda by było nie zrobić pełnego remontu, jeżeli
No już bardziej się rozebrać nie da tego silnika.
silnik się już zbliża do niego.
Tak więc...
Także zdecydowanie trzeba zrobić raz i porządnie, no i składać i jeździć w jakiejś tam perspektywie.
Czy nie, no plan jest generalnie taki, jeżeli chodzi o korwetę, tak?
Mhm.
Jeżeli zacznę mu, e, i tak nie mamy chyba pełnych części do tyłu, e, nie mamy sworzni, no to, to wiadomo, że jeszcze będziemy czekać, tak?
Mhm. Sworzni nie mamy, nie?
Przodu też generalnie to ja bym czekał na silnik, tak? Żeby też mu raz, żeby mu dociążyć przód, to można go związać pasami, więc to też teoretycznie.
No nie, no on się teraz nie przewróci już bez przesady, no.
No ale z drugiej strony, jak wiesz, będziemy mu dupę składać, yy, za przeproszenie, no
Też się nie przewróci. No nie, no bo to jest aluminium. Nie przeważysz jedną trzecią długości samochodu dwóch trzecich.
aczkolwiek tak, wezmę pasy, skręcę.
Rób jak chcesz.
B H P przede wszystkim.
Najważniejsze, żebyście wy byli spokojni, że wam się wasza korweta nie przewróci na podnośniku.
Tak, yy, a co dalej? A to, to ty powiedziałaś, nie?
Mhm.
Nie dość, że będzie trzeba nagrzewnicę zdemontować, zobaczyć, czy ona nie jest bo a na pewno jest zawalona, to jeszcze, to jeszcze mało tego będzie trzeba parownik zdemontować, bo z tego co ja y, pamiętam na tych filmikach, to oni mówili, że będzie nowy gaz.
Mhm. Na sto procent.
A do nowego gazu to trzeba uszczelnić wszystkie, wymienić na wszystkie nowe o-ringi. Tak więc parownik też będzie trzeba zdemontować, uszczelnić go. No i też przy okazji stwierdzić, tak, czy przypadkiem nie jest gdzieś aluminium utlenione.
No to, no to, to, to jest może właśnie pomysł na przyszły tydzień, żeby, żeby zacząć iść równolegle w tych wszystkich kierunkach.
Tak.
Bo nawet jeśli silnik trochę zajmie, to, to jest jeszcze co robić. Żeby Corvette C cztery dla widzów była fajna.